No witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Dzisiaj szybki filmik, właściwie wyskoczyłam z ogrodu rozczochrana, bo w krzakach przycinam, w lasku przycinam krzaki, drzewa i trawy przycinam i wszystko <laughs> przycinam. Więc w międzyczasie wyskoczyłam, żeby Wam coś nagrać, oczywiście jakiś fajny, krótki filmik. Więc tak, moi kochani, znalazłam w stodole jakiś plasterek, już trochę starawy, kawałek styropianu, pyk, pyk. Poszłam z psami na spacer, baziory, ale piękne kociuchy. Takie piękne, piękne, super. Więc musimy coś z nich zrobić. I dosłownie kilka rzeczy sztucznych, takich kilka, kilka, jakichkolwiek i jajo. Chcę Wam pokazać szybki i prosty stroik na cmentarz, gdzie chcecie, ale raczej skierowany pod kątem na pomnik, tak żebyście sami sobie zrobili wiosenną dekorację na pomniku, bo nie wszystkich stać na to, żeby kupować, tak? Można sobie coś samemu zrobić, ale też przyjemność robienia, tak? Przyjemność robienia jest naprawdę super. Przyklejam styropian, może być gąbka, kto co ma. Zawijam zwykłym drucikiem. Szybko, szybko, ponieważ ja idę zaraz dalej, wiecie, orać w ogrodzie. Teraz czas orania. <laughs> Więc zawijam sobie taki szybki, szybki, robię naprawdę szybki, szybki wianuszek, taki obtaczający mojego właśnie plasterka, żeby nie był taki smętny i taki, wiecie, plasterkowy. <laughs> Tylko żeby był taki ładny, wiosenny, baziowy. I to będzie właśnie ładny, baziowy wianuszek, który obtoczy to, nam zrobi fajną robotę. Nie będzie ten wianek taki właśnie, ten plasterek taki, no to taki widzicie jakiś taki ordynar, tylko będzie taki zmiękczony tym właśnie wianuszkiem. Więc tutaj fajnie sobie taki ładny wianuszek dodam i zaraz dorzucę tutaj fajnie jajo i dorzucimy kilka sztucznych kwiatków, ale oczywiście tulipan. Tulipan gra pierwsze skrzypce, bo fajnego małego tulipanka kupiłam. Myślę, że fajnie będzie wyglądał w takiej prostej, naprawdę prostej, prostej kompozycji. O, tak to będzie. Resztę nadmiar odcinam i mam taki wianuszek. Moi kochani. O, nadmiar sobie odcinam, jeszcze sprawdzę, czy na pewno mi się zmieści. Zmieści się, zmieści. I go tutaj związuję. Baziory już są takie piękne, kochani. Baśki zaraz przekwitną, wykwitną właściwie, będą takie, wiecie, już wielkie, żółte i brzydkie i będą się sypać i już do niczego się nie nadadzą. Więc zbierajcie, schowajcie gdzieś, mogą się wysuszyć, nic im nie będzie. Ładnie będziecie później kompozycję sobie robić na Wielkanoc, bo mówię Wam, za chwilę ich nie będzie, a później obudzicie się przed Wielkanocą i pójdziecie na pola, a okaże się, że nie ma. I tak będzie. Więc zbierajcie teraz. Na to czas jest teraz.
Ja cały czas latam z psami i codziennie takie naręcze z baśkami. O, o. Naciągnę go. Niech się trochę naciągnie i jest git. Bo chcę, żeby taki był, o, o, już ładnie się naciągnął. Troszkę się basiek zgubiło, ale to nic. Nie mamy o co tutaj płakać, jest ich i tak dużo. Kochani, tu chcę sobie troszkę mchem obtoczyć mój styropian, bo nie chcę, żeby tak świecił. A chcę taką troszkę naturalną tą kompozycję zrobić, aczkolwiek ona jest na pomnik, więc dlatego sztuczne tu daję, ponieważ chcę, żeby tak do lata Wam kompozycje poleżały. Więc, ale zawsze tego żywego tutaj coś staram się Wam przemycić, żebyście mieli fajne te kompozycje naturalne. Oczywiście możecie tutaj dorzucić jakiegoś bukszpana, jakiegoś takiego, wiecie, gałązki bukszpana, gałązki jakiegoś tam trzmieliny, takie zimozielone. Też fajnie będą wyglądać. Ja akurat nie mam bukszpanu. Trzmielina taka moja jest nie za wielka. Już trochę ją przecięłam zimą. <laughs> Więc daję tutaj po prostu mech, bo akurat sprzątałam winogrona, przecinałam i z dachu zdejmowałam te wszystkie pędy, a tam tyle mchu, że jak to nie zużyć tego mchu. Więc obtoczyłam mech tutaj, cały styropian mchem, żeby tutaj moja kompozycja była taka naturalistyczna, ale zarazem nie było widać tych niedociągnięć styropianowych. Wszystkie gałązki tnę na drobno. I co, kochani, pierwsze skrzypce gra jajo. Robię sobie tutaj po prostu jajo na górze. Dam sobie tu jajo na górze, niech sobie stoi. O, tak. Wbiję sobie jakiegoś dużego patyka. Dużego patyka, może być taki rozgałęziony po baśkach. O. No i w sam raz tutaj sobie umieszczę moje jajo, niech się tam troszkę się przyklei, bo zawsze będziemy mogli sobie tutaj to jajo odzyskać. Oczywiście kto ma jakie jajo, sobie takie użyje. Możecie styropianowe, możecie jakie sami zrobić, tak? Z gipsu czy jakiegokolwiek innego materiału. Ja mam takie. I teraz robię na tym kompozycję, tak? Taką naprawdę niewielką, prostą. Dorzucam kilka kwiatków. Chcę zrobić taką ala delikatną łączkę i wypływające tulipany.
Więc upinam. Zobaczycie, jaki będzie efekt. Zobaczcie, moi kochani, tak wygląda prosty stroiczek na plasterku, obtoczony wiankiem baśkowym i z dodatkiem takich delikatnych, żółtych kwiatuszków, <laughs> kolorowych kwiatuszków, przepraszam, żeby zrobić taką łączkę i takie jajo, symbol Wielkanocy. Ale oczywiście możecie sobie później jajo wyjąć i zrobić taki stroik całoroczny. Więc kochani, oto jest mój stroik dzisiejszy dla Was, żebyście sobie taki stworzyli, podziałali i byli z siebie dumni. Kochani, bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubienie, za subskrypcję. Idę do ogrodu działać, a tymczasem działajcie i twórzcie. Do zobaczenia. Pa!